Bóg potrzebuje ludzi dla obrony, daje łaski. Ile to potrwa, jak to potrwa, jak się skończy, nie wiem. Jedno wiem, że czeka nas jeszcze wielkie cierpienie, bo Europie grozi intronizacja szatana, narzucenie siłowe islamizmu religii szatańskiej. Więc biali, przyglądnijcie się jeszcze w lustro, jak wyglądacie, bo za chwilę możecie być czerwieni. Więc żebyście mieli świadomość, co nam grozi. To jest kwestia decyzji, kiedy oni wystartują. Byłem przekonany, że wystartują już w dwa tysiące siedemnastym, żeby uczcić masonerię i Lutra i przejęcie Europy. Widocznie jeszcze się czegoś boją. Karabiny już mają żołnierzy młodych, chłopków, chłopów, mężczyzn z, z Afryki, z Azji posprowadzali. Kiedy to ruszą, to nie wiem. Ale dzieci, Bóg apeluje i woła: podejmijcie post o chlebie i wodzie za Europę, bo grozi koniec cywilizacji chrześcijańskiej Europy. Mnie, Polakowi, to łatwo przyjąć, bo nasi ojcowie cztery wieki zmagali się z islamem. Setki tysięcy Polaków było w niewoli tureckiej, więc wielu z nich przeszło na islam. Więc ci, co wrócili, to dobrze wiedzą, jak ta rzeczywistość wygląda. Sienkiewicz nie omieszkał to pokazać ducha polskiego, jak nad Dniestrem przeprawiali się Turcy, jeden z naszych rycerzy, który był kilka lat w niewoli tureckiej, co tam doświadczył, to on wiedział, stał specjalnym łukiem nie tylko ze skały, który tam był w wodzie, jak do kaczek. I wyliczał im tygodnie, godziny. Sienkiewicz pięknie to scenarię opisuje, co miał w myślach ten nasz prarodak, co przeżył niewolę turecką.